Już siemanko, z tej strony Maciej i ogólnie to poczekajcie. Możecie mnie zawsze też słabo słyszeć, bo muszę podłączyć pada, a go ładowałem ponad 2 godziny i nadal mi się nie załadował, więc ja nie wiem, czemu możecie mnie zawsze słabo słyszeć. Co tu piszę? Jezu! Turniejów. Funkcja ta ułatwia organizowanie prywatnych meczy, turniejów lub innych rozgrywek. Dobra. Czyli oczywiście napiszcie w komentarzach, jak chcecie, żebym kupił skiny i żebyście lepiej widzieli ekran. Bo wtedy kupię. Znaczy, dobra, jest to nieważne, po prostu będziecie lepiej widzieć. Czekajcie, ja szukam na pozanki mojego najlepszego trybu. Dobra, to po prostu dam. Dobra, oddziały niech będzie. Floppy Big, to tutaj jest. Ogólnie to ja jestem nubkiem trochę Forta, więc dlatego chcę, żebym kupił fałdolce gdzieś 1000. Czekajcie. Gdzie to się kupuje fałdolce? Góra, sklep z przedmiotami. Czy gdzie? Bo ja tutaj nie wiem, gdzie kliknąć na bazie. W karnet bojowe, ekipa Fortnite. Totalnie nie widzę. O, tutaj fałdolce, ale dobra. Tutaj góra, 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 fałdolce. No jest 1032 zł. Jak chcecie, żebym to kupił, bo mam aktualnie na koncie 6 zł. Jak chcecie, żebym kupił te fałdolce za 1000, znaczy nie za 1000, tylko za 32 zł. 1000 fałdolców, to no to zostawcie lajka, jak chcecie, żebym kupił ten pakiet za 13, dobra, za 13 500, dobra, za 13k, za 330 Nie tysięcy, tylko złotych, no to musi tutaj być 50 lajków. Nigdy tego nie dobijecie, więc nigdy nie kupię. Się na pewno dobijecie, ale na pewno za 2 lata gdzieś, no za 2 lata. I ogólnie od razu mówię, i możliwe, że jestem prosem, możliwe, że nie jestem, choć dużo mogłem rzeczy zapomnieć, bo nie grałem ponad 2 lat albo roku, ale na pewno tam robiłem kilka razy, tam sobie grałem, ale to tylko raz i sekundowo, nawet jednej rundki nie zagrałem, tylko patrzyłem, co jest fajnego. I ogólnie muszę trochę głośniej gadać, bo kamera jest bardzo daleka, więc nie wiem, czy mnie dobrze słyszycie, ale zobaczycie to w montażu. I zapomniałem zapytać Kucu, znaczy nie że zapomniałem, tylko nie wiedziałem, co on powiedział, że mam usunąć ten filmik z twarzą, czy nie. Ale dobra, to najwyżej on będzie na ten czas. W sumie mówił, żebym usunął, żeby mi kanału nie zbanowali. Ale mam jakby co, to jeszcze 2 kanały. Więc no nie wiem, 3 kanały czy 2. Lub jeden będę pokazywał twarz i będą wszyscy wiedzieć na... Dobra, nieważne, po prostu subskrybujcie Maciej Plus, Maciej Games Plus i ten, na którym teraz oglądacie, czyli to jest w sumie na Maciej Game, na Maciej Plus i na Maciej, i ogólnie na Maciej i na Maciej Plus, bo będą się te same filmy pojawiać na tych dwóch kanałach. Dobra, tak długo sobie tutaj lecieliśmy. Dosyć, ale dobra. Kurde, nie starczyło na bloków, ja ślepy jestem. W sumie nie widać, jestem trochę daleko od telewizora. Z jednej strony to dobrze, z drugiej źle, bo nic nie widzę, ale dobra. Chyba dobrze wiecie moją twarz, znacie, ale to wkrótce będzie usunięte. I myślę, że <clears throat> będę tak... Ogólnie na ekranach możemy się wyświetlać czasami coś czarnego i chyba coś tam, coś tam, coś tam. I sorry, że w poprzednim filmie było napisane Power Director, ale to chwilowo w tym filmiku już tego nie będzie, bo wtedy był problem techniczny i musiałem kupić, a teraz będę mógł za darmo to Power Director usunąć. Czyli, no dobra, nieważne, po prostu link w opisie do tej aplikacji. Ogólnie wszystko macie w opisie.
No i nic, po prostu macie wszystko w opisie i tam możecie sprawdzać różne rzeczy, bo tam jest naprawdę dużo rzeczy. Link do mojego Messengera na razie nie podam, bo to ludziom, którzy subskrybują kanał, czyli jak ktoś napisze w komentarzu, jak ktoś subskrybuje kanał, to dostanie Messengera mojego prywatnego i no i tyle, dostanie po prostu prywatnego Messengera, bez że będzie mógł mi spamić, znaczy dzwonić, spamić to nie, bo wtedy kto za spamienie będzie usuwany ze znajomych na Messengerze. Za spamienie. Więc radzę wam nie spamić. No, chyba, że chcecie być i później nie będziecie chcieli być, bo to zależy od was. Oczywiście, czy chcecie być na Messengerze, czy nie. I już przechodzimy do grania, bo już się tak rozgadałem. I tam chyba coś, to moje schody były. Tam ktoś chyba jest, tam na tej górce. To tam jest, ty chłopie, dobra. Ja po prostu idę. Tu coś skrzynkę otworzyłem. Ja w tym domu nie byłem. Chyba. Ja w ogóle w domu nie byłem dzisiaj. Znaczy tutaj w forcie. To jest zielone. Za co mogę wymienić? Za... Dobra. I naboje. Chyba, dobra. Snajpę wziąć? Dobra, wziąłem snajpę. Chociaż nie jestem dobrym kamperem lub snajperem. To tak wziąłem snajpę. I idziemy exp, dobra. Za darmo to bierę. W sumie nie wiem, czy przypadkiem nie byłoby lepsze wejście tutaj. Ja nie wiem w ogóle, co to jest za miejscowa. Ej, w ogóle HP mi zeszło. A ja nikogo nie widziałem. Ej! No. Tam widać, jakby ktoś strzelał. Tak się dym gdzieś tam leje. Dobra. Gdzie jest snajpa moja? Tam ktoś jest na stówę. Nie, to flaga, dobra. I czekamy chyba na nową mapę, bo jest dawno po śniegu. W sensie... Nie, jest tutaj tylko w górach, nie zobaczyłem, dobra. Mówiłem, dawno nie grałem, więc nie wiem. Nowy punkt do... O, rutyna, myślę, dobra. Spyks, przynajmniej myślę, że mam dobrych teamowców, przynajmniej, bo ja jestem tutaj prost, tylko że mówiłem koledze, co by mi polecił nagrać na YouTube. W sensie ogólnie mu spytałem, co tam i on mi powiedział, jak chcę mieć dużo subów, to muszę Nagrać Forta i żeby nie być bambikiem, to kupić skiny, więc ja oczywiście tak zrobię, posłucham się go i myślę, że dacie suba za to, że stracę 32 zł na fałdolce, 1000 fałdolców, to może kupię ekipę nową Fortnite albo skiny. To bardziej skiny się opłaca, mówi mi kolega, ale też tak samo karnet kupić tutaj. Dobra, zjeżdżamy. Dobra. Ogólnie musiał go zaprosić, z tego co pamiętam jego nazwę. Czyli dobra, wyjdziemy i zobaczę, czy pamiętam jego nazwę. Ja nie wiem, czy mi się to uda coś zrobić, ale po co? Będzie miał problem najwyżej. W sumie ja na 5 osób mu nie będą spamić. Chyba na wszystkich kontach, no to jest możliwe. Ale dobra, jesteśmy już to. Gdzie tutaj się zaprasało? Dobra, tu. Dodaj znajomego. To będzie na jego brata koncie, jakby co. 9009? Nie. To... O, nie mam pojęcia, ale... Ilu ja ogólnie mam znajomych online? Zero, spoko. Myślę, czy typo, dobra. Torta. Ogólnie kupiłem to, z tego co pamiętam. Chyba że dostałem skądś. Nie pamiętam. Chyba że teraz pójdziemy na party. Może iść do party? Tylko że z takim nubowskim skinem to ja nie pójdę na party. Czyli widzimy się w kolejnym filmie, czyli gdzieś jutro, bo daily dzisiaj, od dzisiaj na kanale. I myślę, że będzie spoko to daily. No i co? Elufina, nie?